Hej, Mikrusie, <laughs> ty też tutaj?
Co się dzieje, Gornie? Milten czeka na klucz. Nie dałeś rady go znaleźć?
Dałem. Nie w tym rzecz, po prostu wybrałem okrężną drogę.
Okrężną? Którędy?
Obok wieży strażniczej na wzgórzu za miastem.
Po co tam poszedłeś?
Żeby zlać Torusa.
Torusa? Kim u licha jest Torus?
Dupkiem. Znam go już od dawna i nigdy za nim nie przepadałem. Ale zawsze mi się wymykał.
No i?
Zlałem go.
A gdzie jest teraz?
No, w tej skrzyni.
Ej, ej ty! Każ temu łajdakowi mnie wypuścić. Wybiję mu wszystkie zęby jeden po drugim i rzucę je harpiom na pożarcie.
Hm. Jak on się zmieścił w skrzyni?
Na pewno chcesz wiedzieć?
Teraz już tak.
No, więc było tak.
Gorn!
Torus! Tym razem mi nie uciekniesz.
Kto mówi, że chce uciekać? Ty psi synu! Od dawna jesteś jak wrzód na dupie.
Wrzut na dupie? Czyjej dupie? U ciebie w gaciach pusto.
Czaszkę ci rozłupię, a za bebechy po